We wtorek 27 października 2020 roku minister edukacji Przemysław Czarnek zapowiedział obniżenie poziomu matury i egzaminu ósmoklasisty. To rezultat ponownego przejścia szkół na nauczanie zdalne w związku z pandemią koronawirusa. Dziś przystępują do pracy zespoły, które będą pracować nad tym, by ograniczyć incydentalnie podstawy programowe w celu zmniejszenia zakresu egzaminów maturalnych i ósmoklasistów, zakresu wiedzy potrzebnej do zdania tych egzaminów, zapowiedział Czarnek na dzisiejszej konferencji prasowej. Dodał, że najdalej do grudnia będzie to komunikowane. Czarnek wyjaśnił, że uczniowie są poszkodowani potrójnie przez strajk nauczycieli oraz przez przejście na zdalną naukę wiosną i obecnie. Minister zapewnił, że powrót do tradycyjnej nauki w szkołach nastąpi najszybciej, jak to będzie możliwe, ale nikt nie wie, jak będzie rozwijała się epidemia. Chwilowe zmiany w podstawie programowej będą przede wszystkim w zakresie przedmiotów egzaminacyjnych po to, by zmniejszyć zakres tych egzaminów, które czekają naszych maturzystów i ósmoklasistów o te komponenty wiedzy, których nie będą mogli posiąść podczas lekcji w tym roku szkolnym i nie mogli posiąść podczas lekcji w ubiegłym roku szkolnym lub podczas strajku nauczycieli. Egzamin musi być adekwatny do wiedzy, którą uczniowie mogą posiąść w naszych szkołach, powiedział minister. Mój komentarz: skoro minister edukacji nie wie, jak będzie rozwijała się epidemia koronawirusa, to wyjaśniam, że będzie ona przebiegała tak jak coroczna epidemia grypy. Władza postanowiła traktować koronawirusa jak dżumę, więc w ogóle nie ma szans na naukę stacjonarną, ponieważ SARS-CoV-2 zostanie z nami na zawsze. Nie pomoże żadna szczepionka, o ile w ogóle powstanie. Koronawirus mutuje tak, jak robi to wirus grypy. Nowe wersje wirusa pojawiają się szybciej niż szczepienia. W okresie jesienno-zimowym choruje więcej osób, w okresie letnim mniej. Tak było zawsze i tak już zostanie. Jeśli rząd nie pójdzie po rozum do głowy i nie zakończy korona hucpy, kolejne roczniki będą skazane na naukę zdalną. Poziom wiedzy będzie więc coraz niższy. Oczywiście można również obniżać poziom egzaminów, tylko co z tego wynika? To po prostu produkcja matołów z papierkiem zaświadczającym, że są orłami. Można bawić się w taką fikcję. Można nawet postawić na opcję nie matura, lecz chęć szczera. Tylko proszę nie oczekiwać zbyt wiele od tak edukowanej młodzieży. Jeśli system produkuje durniów, to nie jest to ich wina, tylko systemu. Źródło informacji i cytatów Polsat News.